Branża oponiarska ciągle się rozwija, dlatego postawiliśmy na nowy oddział w Warszawie, na nowy magazyn z większą powierzchnią. Tu mamy serwis też i osobowy, i ciężarowy. Jesteśmy w serwisie osobowym. Zapraszam do środka. Obsługujemy głównie klientów flotowych, ale też i każdego innego. Posiadamy 4 podnośniki do obsługi osobowych, czy to dostawczych aut. Nietypową rzeczą, którą mało serwisów ma, jest taśma do montażu i demontażu kół, gdzie maszyny nie są przy jednym podnośniku, natomiast obsługujemy, jak gdyby są koła odkręcane i po prostu taśmowo wymieniane opony. Tutaj jest serwis, zaczyna się serwis ciężarowy. Auta ciężarowe mogą sobie wjechać pod dachem, wszystko jest. Ma dwa stanowiska, natomiast tutaj jest serwis już prawidłowy ciężarowy. Maszyny do demontażu, montażu kół. Tutaj mamy maszynę do napraw, stanowisko do napraw, wyważarka. Oferujemy też naprawy opon ciężarowych, przemysłowych czy rolniczych też na gorąco. Jesteśmy po stronie części magazynowej z możliwością rozbudowy dalszej w miarę potrzeb, jeżeli będzie. Magazyn opon przemysłowych, rolniczych, ciężarowych i osobowych. W tej części hali mamy hotel opon. Na tą chwilę jakieś 12 tysięcy myślę, że będzie składowane. No i cały czas, cały czas przybywa. Tak wygląda przechowanie opon u nas, klientów. No tak jak mówiłem, na tą chwilę jest około 12 tysięcy, ale z tego, że cały czas rośnie ta ilość, no czekamy tylko na moment, aż będziemy mogli się rozbudować jeszcze do góry.